Maciek, to w takim razie rentgen. Ja od razu muszę powiedzieć, że jest piękne zaproszenie na ten pokaz, które właśnie przypomina zdjęcie rentgenowskie, a prześwietlony jest taki mały owad. To powiedzmy o tym twoim znaku rozpoznawczym.
Skarabeusz wpadł mi w ręce skarabeusz tak naprawdę już przy poprzednim pokazie. W ogóle to jest bardzo śmieszna historia, jak to się stało, dlatego że nasze pokazy w Warszawie są po wszystkich możliwych weekendach modowych na całym świecie. I często bywa tak, że no gdzieś jest taki trend, który wpływa na różnych projektantów i pomysły są bardzo podobne, jak zresztą zdążyliście to wszyscy zaobserwować, że kolorystyka powtarza się, tematy przewodnie. No i też tak zdarzyło się ze mną, gdzie zaprojektowałem kolekcję, do której chciałem użyć ważki, bo wydawała mi się taka eteryczna, szczupła, smukła jak modelka, trochę niedostępna, bardzo piękna, ale zarazem
Pojawia się i znika.
przerażająca przez ten sam choćby odgłos, jaki wydaje, poruszając się. I okazało się, że i McQueen, i Gucci użyli tego samego motywu do kolekcji, więc stwierdziłem, że może to nie przejść w ocenie stylistów, w ocenie ludzi, którzy interesują się modą i mogą posądzić mnie o plagiat. Więc w panice wsiadłem w samolot i poleciałem do Paryża w poszukiwaniu nowej inspiracji, jakiegoś motywu przewodniego.
Wiesz, ile osób ci teraz zazdrości? Tak sobie myślą, też bym chciał szukać inspiracji od razu na lotnisko Chopina i do Paryża.
<laughs>
No to poleciał do tego Paryża i co dalej?
No i tam chodząc sobie po ulicy, chodząc po muzeach, jakby przechodząc obok wystawy zauważyłem, że jest sklep, który jest poświęcony całkowicie owadom i wypchanym zwierzętom. Zawitałem tam. Z wielką przyjemnością okazało się, że właścicielką jest Polka. Zaczęliśmy sobie plotkować i poszukiwać nowej inspiracji i wpadło tu na Goliata, skarabeusz Goliat. Wpadł mi w ręce, zakupiłem go, jest u mnie w pracowni do dziś. A w tej kolekcji postanowiłem podejść do kolekcji troszeczkę tak filozoficznie i prześwietlić modę, co też wiązało się z prześwietleniem mojego zwierzaka, czyli Goliata.